Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta. Nie łaź za mną, Wiolka, nie łaź za mną, Wiolka.
Stój, stój! A ja jestem psychofanka.
Wszyscy wiedzą, że jesteś psychofanka i się nie reklamuj mi tutaj.
Dlaczego? A taki Bush Barber się non stop reklamuje.
Dobra.
Więc jeżeli ten dureń, który nie jest w ekipie, się reklamuje, to dlaczego ja się mam nie reklamować?
A ja jestem oczywiście wiadomo kto, nie?
Nie, nie wiadomo, kim jesteś. <laughs> Dobra, w każdym <laughs> razie w dzisiejszym odcinku będę podrywać dredziarza. I nie było w tym nic nadzwyczajnego, bo zawsze to robimy i zawsze odpieprzamy takie głupie numery.
Mogłabym coś zjeść? Czemu ja jestem nagrywana?
Mogłabyś coś zjeść, pewnie. Czemu jesteś nagrywana?
Dobra, Neli, weź się na chwilę do góry, bo mnie...
Nie, wiesz co, ja chyba pójdę, Nic nie zrobiłaś! Tym razem właśnie nie zrobiłaś nic. Tym razem. <laughs> Dobra, uciekłem do garażu, bo muszę wam na spokojnie wytłumaczyć, a Nel po prostu nie może tego słyszeć. Będę podrywać dredziarza, bo Nel ma jakiś do niego ogromny problem, jeżeli my sobie żartujemy. Wiecie, jak to sobie żartują chłopacy, znaczy w sensie, nie wiem, czy tak sobie chłopacy żartują, ale no podchodzę do dredziarza i udaję na przykład, że go dotykam. I ona jest wielce oburzona, jakbyśmy na serio byli osobami homoseksualnymi. No nie jest tak, ale ona ma o to straszny problem. Największy ma problem do Adama, gdy Adam sobie zażartuje z dredziarzem, albo ja zażartuję sobie z dredziarzem. Adama dzisiaj nie ma, więc całą pałeczkę będę musiał przejąć ja. No i po prostu będę podrywać dredziarza. Chcę go wciągnąć tego pranka, żeby po prostu było wszystko bardziej realistyczne, ale to dopiero w pewnym momencie go wciągnę. Na razie będę chodzić z kamerą i po prostu będę podrywać dredziarza, żeby ona była zazdrosna i żeby uruchomić w niej zwierzęcy instynkt, który... O, to
Ty wziąłem, bo zostawiłem ostatnią kapcie.
weź zamknij drzwi. Jeżeli jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole. A ja sobie wytłumaczę odcinek. Chciałem troszeczkę inaczej to rozegrać, ale wytłumaczyć to od razu z miejsca.
Dobra, okej.
Pomożesz mi, tak? Robimy na niej pranka?
Będę miał bardzo, bardzo przerąbane i bardzo się zdenerwuję, ale no.
Na samym początku wydaje mi się, że będzie udawać, że nic się nie dzieje.
Nie, na samym początku nie ogarnia, o co chodzi.
Czyli co, chcesz z ukrytej?
Ona na początku nie ogarnia, o co chodzi, a później się tak w pewnym momencie, że ci zajebie pewnie w łeb i stracisz przytomność, będziesz leżał na ziemi. Ale mi się gorąco zrobiło.
To jest twoje winko.
No to jest moje wino, ale feel free.
Gorąco ci się zrobiło?
Gorąco mi się zrobiło strasznie, jestem taki rozpalony.
Dredziarz. Co tam leci?
Weź, muszę położyć trochę tą bluzę.
Dredziasty, ty zawsze jesteś rozpalony, zwłaszcza jak cię kamuś dotyka.
Nic nowego.
Nieważne, kamuś to jest kamuś.
Ale on tak lubi.
Kamuś mnie dotyka wtedy, kiedy po prostu wiem.
No co?
Ale się nie poczuwaj za bardzo, co?
Ale jak poczuwać?
Czuję to.
Czy nie poczuwać?
Nie?
No to w życiu.
Słabe.
Po prostu on dzisiaj dobrze wygląda.
Dobra.
No.
Ale on zawsze dobrze wygląda.
Ja wiem, że zawsze dobrze wygląda.
Ja zjem, okej?
Chodź, daj mi buzi.
Mogę zjeść?
No dobrze, to najpierw zjem.
Nie, no wiesz co, przyznaj się, że dzisiaj dredziarz bardzo przystojnie wygląda, nie kamuś?
Nie no, wygląda bardzo przystojnie.
I ten jego uśmiech. No, daj zrób.
Buzi! Ja chcę buzi! Chodź tu.
Ej, a mogłabyś mi podać?
A pokaż tak kamusiowi, tak i...
A mógłbyś mi Widać może?
A mogłabyś mi podać jedzenie?
A może leży i czeka na ciebie?
Duję.
A, już przygotowałaś mi.
Tak, i ci stygnie, więc nie płacz zaraz. Ale jakoś w ogóle masz inną twarz. Kamuś, co ty sądzisz?
Trzy.
Kamuś, ty też tak poładniałeś, co?
No.
Kamuś.
Co?
Super. Używasz jakiegoś może, nie wiem, nowych, nie wiem, kremików czy coś?
Nie, ale proszę. Nie zwracaj uwagi, to jest normal. To jest normal. Serio.
Nie, bo po prostu przestałem palić papierosy, ale pokaż. Fajnie wygląda.
Widzisz, to znam cera, co?
Co wam odbiło?
Fajne.
Skóra. Jak coś, to przyjdź do mnie później do pokoju, to ci pokażę.
Fajne, no.
Co mam.
Co?
Co? No my sobie żartujemy,
No ja się...
Kamerzysta!
Nel. Co ma znaczyć?
Ej, a mogę jeszcze nóż?
Ale co to ma znaczyć?
Chyba zapomniałaś się chyba, co?
Czekaj, znajdę.
No co ma to znaczyć?
Trochę.
Masz jeszcze jakiś problem?
Czemu on cię dotyka? A co tu masz problem?
Co to jest?
Wypalaj, co?
Źle.
To jest...
Nie no, bo serio, ja tu jestem nie w temacie, co się dzieje?
Mogę nóż?
Ty, Nel, ty masz tam jakiś problem ogólnie?
No mam, stary, w ogóle co ty robisz? To znaczy, ja rozumiem, że wy macie jakieś takie dziwne zagrywki między sobą normalnie, ale to już jest mega dziwne. No tak bez przesady.
No ale daj spokój, no tylko go dotknąłem.
Co?
Tylko go dotknąłem.
To przestań go dotykać.
No ale ja lubię go dotykać.
Ale mnie to nie obchodzi, on jest w związku.
No od czasu do czasu lubię go złapać, no.
No, mówiłem ci.
No ale ja nie sądziłem, że ona aż tak zareaguje, bez przesady.
Zazwyczaj tak jest. Denerwuje się, wiesz. Nie lubi, jak ktoś mnie dotyka, albo w ogóle, że do mnie się zbliżasz i gadasz jakieś dziwne rzeczy, ją to po prostu denerwuje, no.
Ona się pyta, czy wy tak zawsze.
W sensie?
W sensie, czy wy się cały czas dotykacie.
Widzisz?
Ja powiedziałam, że wiesz, że mnie tak dotykasz, nie?
Już się...
To i Huberta tak dotykasz. Że to jest standard w tym domu.
<laughs> No i co, myślisz, że
Ona jest już wkurwiona pewnie, nie? Była zła?
No to znaczy nawet nie dokończyła obiadu, nie? Rzuciła talerzem, tak jakby.
rzuciła, czy po prostu odłożyła?
Po prostu odłożyła.
Rzuciła.
Nie rzuciła, na pewno.
Rzuciła do zmywarki.
A, okej. Czyli nie zjadła do końca i włożyła do zmywarki.
Tak. Mhm.
No dobra, no chyba musimy trochę to rozkręcić. No.
Wiesz, że to dużo nie trzeba, to wystarczy robić to samo. Więcej, więcej, więcej. Nie trzeba dużo, nie trzeba wiele.
Dobra, wiesz co? Teraz, żeby troszeczkę zdjąć podejrzenia, że coś nagrywamy, to idź z nią do pokoju i za chwilę wyjdziesz i przyjdziesz do mnie do toalety. Będziemy długo w tej toalecie siedzieć. Zamkniemy się na pół godziny albo godzinę.
Znaczy ja najpierw będę siedział z nią, a później ją zostawię.
Tak, i pożyczysz do toalety i będziesz z godzinę siedzieć w toalecie ze mną.
A ona się będzie zła.
Dopóki nie przyjdzie.
A ona będzie zła na mnie.
No to dobrze.
I otworzymy jej toaletę, jak zacznie pukać.
A my będziemy razem w toalecie.
Tak, będziemy siedzieć.
Czujemy problem. No właśnie? No chodź, pójdę do pokoju.
Zaraz przyjdzie do mnie. Musisz stąd wyjść.
No, to ustąpię wam miejsce.
Ale lipę odjebałem.
Co?
Wyszedłem w nieodpowiednim momencie, stary.
Czemu?
Bo ona rozłożyła do mnie tak ręce, żeby się przytulić, bo ona mówi, że się najadła, a ja w tym samym momencie się odwróciłem i wyszedłem z pokoju.
No dobra, i co powiedziałeś, że idziesz do toalety, tak?
Tak.
Nie mówiłeś na ile.
Nie.
Ale oglądacie film, tak? Tak jak będziesz oglądał.
Nie, ale ona już się wkurzyła samym tym, że ją olałem.
Ale oglądaliście film, czy nie?
Zlałem ją. Nie, nie zdążyłem <laughs> nawet włączyć. Właśnie ją zachęciłem.
Aha, czyli mieliście włączyć film?
A ja w tym momencie, jak ona już miała włączyć ten film, chciała się przytulić do mnie, rozkładała już ręce w moją stronę, a ja nagle chciałem, idę do toalety.
No dobra, to co, czekamy, aż przyjdzie, nie? Musimy czymś się zająć. Bo ona musi nas złapać na gorącym uczynku.
Kolanka się? Kolanka.
Co? <laughs>
<laughs> Już minęło trochę czasu, ja nie wiem, co ona tam zasnęła.
Stary, ona ma chyba ci w dupie.
Ja rozumiem, że jest dosyć późna godzina, bo mieliśmy już za niedługo ten się położyć i w ogóle, ale no ile?
No z 15, nie, 15 minut, stary.
10 minut? 15 minut już.
Ma w dupie cię.
No nie, właśnie ona zawsze przychodzi do mnie.
To nie wiem. Może myśli, że srasz. Ty chyba masz dłuższe posiedzenia, co? Skoro nie reaguje.
Możliwe, że tak jest.
Kubi, ile można w kiblu siedzieć? Kubi!
Zaraz, zaraz, nie mam czasu teraz.
Zaraz, wiem, że tam jesteś.
Jestem zajęty.
Mam klamkę wziąć? Mam klamkę wziąć, czy mnie wpuścić?
Kochani.
Otwórz.
Wpuszczę cię. Wpuszczę cię.
Co ty robisz tyle czasu?
Kochanie, no. No.
Co ty robisz? Jakie... Co ty...
Co?
Załatwiałem.
Nagrywaliśmy film.
Byłem w toalecie.
Film w kiblu? Co ty tu robisz?
Film
Nagrywałem
Co ty tu robisz?
nagrywaliśmy.
scenę.
Sceny w kiblu? Co wy tu robicie?
No. Mieliśmy do nagrania po prostu ważną scenę i potrzebowaliśmy takiego miejsca, w którym będziemy skupieni i będzie cisza, bo tam cały czas Wielka drzeja.
Dalej.
Ale o co ci chodzi?
Wielka cały czas tam hałasuje.
Co ty tu robisz? O co tu chodzi?
No o nic nie chodzi, nagrywaliśmy scenę.
Co tu się dzieje? Jaka scena?
No, ale o co się prujesz?
Co wy na Pornhuba zaczęliście nagrywać?
Jakiego Pornhuba? My tylko nagrywaliśmy film, bo tam było głośno, tutaj jest cicho, więc...
Głośno, zamknij pizdę. Słyszysz tam, żeby ktoś się darł?
No Boże, weź ogarnij swoją laskę, bo coś chyba...
Weź ogarnij Co ty robisz? Co ty robisz w ogóle?
Ma jakiś problem do mnie,
Chodź, pójdziemy do pokoju. Chodź, już idziemy do pokoju.
Co wy robicie?
ewidentny.
Nie, nie dotykaj mnie!
Ale co masz...
Co wy robicie tu tak długo?
Idziemy do pokoju.
No co, nagrywaliśmy scenę, ile razy można się tłumaczyć?
Jaką scenę się pytam nagrywacie w łazience?
Nie, cicho.
Ewidentnie masz do mnie jakiś problem.
Ona krzyczy strasznie.
No? Ty jakiś podejrzany dzisiaj cały dzień jesteś. Co wy robicie razem?
Nic.
O co chodzi?
Co wy tak długo robicie razem w łazience?
Czemu są jakieś krzyki?
Oni razem w kiblu siedzą!
Widzisz? Ja nie mogę tego słuchać, ja idę do pokoju.
Co?
Oni razem w kiblu siedzą! Ja leżę już, chcę się położyć spać, a ci z pół godziny w kiblu siedzą razem. Co wy robicie, się pytam.
Ale ja wszedłem 5 minut temu.
Pytam się, co wy robicie?
Kamerzysta, co to ma znaczyć?
Wszedłem 5 minut temu nagrać scenę.
Ale co ty sugerujesz, że co? Że co sugerujesz?
Ja nie wiem, co wy robicie, ale wy trzy się mega podejrzanie zachowujecie.
Kamerzysta, to jest obrzydliwe. To, co robicie, jest obrzydliwe.
Jesteście...
A ty wiesz?
Wy jesteście obrzydliwi, ty jesteś
Co wy robiliście?
No nic nie
Pytam się ciebie ostatni raz.
obrzydliwa.
robiłem!
To ty jesteś
Oskarżasz
Nagrywaliśmy scenę!
obrzydliwy.
mnie. Ona mnie oskarża o jakieś nie wiadomo co.
No, oskarżam cię, wy się dzisiaj dziwnie zachowujecie.
Dobrze, ja nie będę z tobą dyskutować, bo nic nie robiłem.
Wiesz co?
Będziesz ze mną dyskutować, co wy robicie tyle razem w kiblu?
Myślałem, że mi ufa, ale chyba mi nie ufa.
To ty się miziasz z kamerzystą cały dzień.
Dobra, ja się nie miziam.
Ona mi nie ufa.
Daj spokój mi.
Ty się nie miziasz?
Ona mi...
Ty
Nie.
Chodź, musimy
się nie miziasz?
Nie.
pogadać, bo...
Nie widzisz, że mam maskę?
Wy musicie pogadać.
Nagrywaliśmy scenę. Maskę mam na twarzy, nagrywaliśmy scenę.
O Boże, maski masz na twarzy, nagrywaliście scenę, w dupie to mam, co wy robicie tyle razem w kiblu?
Stary, to było obrzydliwe, nie?
Ale co było obrzydliwe?
No stary, to co wyprawiasz? Do niego.
Nie no, wam się coś pierdoliło chyba. Ty jesteś żałosny, kamerzysta!
Ja nie wiem, czy ja mam tam... Znaczy, wiesz, no z jednej strony, no... Nie mam wyboru.
Ona to słyszy, stary.
Wyjdź! Wyjdź stąd!
Jestem w swoim pokoju, ty jesteś tutaj, leżysz przy mnie, nic ci nie robię, ale nie mogę usiąść?
Nie! Wyjdź stąd! Wyjdź stąd! Ty... Nie!
Porozmawiajmy.
Nie chcę z tobą rozmawiać!
Bo?
Bo jesteś obrzydliwy?
Ale nic nie robiłem.
I się miziasz z kamerzystą?
Nie, nieprawda.
Na moich oczach, jak ja jestem w domu?
Masz jakąś schizofrenię. Jesteś, no, jesteś, masz jakieś, nie wiem, przejawy, nie wiem, coś, ostatnio ci zbytnio za dużo, nie wiem, masz bujną wyobraźnię ostatnio za bardzo chyba.
Schizofrenię? To ty się miziasz z kamerzystą, może ty tak lubisz, może ty tak ze strony ten, co?
Ja właśnie siadam, jestem tutaj w łóżku, ja będę leżał sobie.
Zostaw! Nie! Odsuń się ode mnie!
Mogę się odsunąć?
Może ty lubisz chłopców, co? Może ty wolisz tak ten, tak? Jak tak, to po prostu powiedz, to my to załatwimy na spokojnie, tak?
Nie. Tak? Jak chcesz to załatwić niby?
A spoko, jest wiele opcji, może ty lubisz tak od tyłu po prostu, hm? Do kamerzysty żeś poszedł, co?
Ale ja nic nie robiłem.
Na pewno?
Na pewno.
Bo to inaczej wygląda.
O, wydaje mi się, że ci za bardzo wyobraźnia działa.
Ja wiem, że ty się z nim miziasz po rogach, jak mnie nie ma.
I po prostu, nie wiem.
Ty się po prostu poczułeś. Jakie kochanie!
Dobrze, to ja już nie powiem, kochanie. Nie wchodzę do tego pokoju. Siedź sobie sama.
Jak ty chcesz w dupę, to spoko, idź sobie dildo kup, albo jeszcze lepiej, idź do kamerzysty, skoro tak kochasz się z nim miziasz.
Powiem ci tak.
Nic mi nie mów, ja nie chcę z tobą rozmawiać.
Ja z tobą też nie chcę rozmawiać i nie wchodzę do tego pokoju.
Fantastycznie, idź sobie.
Widzisz? Widzisz, zdenerwowała mnie.
Sorry, ale burda.
Z nią jest ciężko, nie? Z nią jest naprawdę bardzo ciężko, ci powiem. Ciężki jest ten związek.
Ona naprawdę w to uwierzyła.
No tak. W sensie ona jest święcie przekonana i nie ma opcji, że nie, nie? Generalnie ja nie chcę z nią gadać, rozmawiać po tym. Ja do niej mówię kochanie, a ona do mnie mówi żadne kochanie, nie mów do mnie tak?
Stary, ale tam grubo poszło, nie?
Ona mówi do mnie, żebym ja do niej tak nie mówił.
Ale o co chodzi w ogóle?
Ja tam nie wchodzę.
No między... Ale...
Co jest między tobą a nim?
Nic!
Nic nie ma.
Jesteś popieprzony?
Dobra, zazdrośniku. Jest to... Obrzydliwi jesteście też. A ona jak jest taka zła i nie chce, żebym wchodził do pokoju, ja jestem u siebie, zaraz ją wyciągnę z tego pokoju i się skończy zabawa, bo nie będzie na mnie krzyczeć tutaj w tym domu. Zaraz się skończy zabawa, naprawdę, zdenerwuję się, bo tak być nie może. No widziałeś, jak mnie wyzywała?
Dobra, Dredziarz, idziemy poglądać.
No jakiś żart jebany.
Może my Netflixa poglądamy.
Jakaś szopka jebana człowieku w tym domu. To jest... Się nawet w filmach nie śniło.
Poglądamy Netflixa? Słyszysz?
Co?
Netflixa. Teraz my może poglądamy.
No poglądamy, zapraszam.
Tylko może na... Nie na tym.
Zapraszam. Zapraszam cię, misiu.
Tylko może poglądamy. <laughs>
Na romantyczny wieczór.
A przecież jak ona tu przyjdzie, to... <laughs>
Ja takie wyrzuty sumienia, ale no dobra. Przecież to tylko film. Nic się nie stanie.
Chodź się, misiu.
Misiu, chodź, połóż się. Ja o ciebie zadbam zaraz.
Ty czekaj, a gdzie kamerę ukryjemy? Tutaj, nie?
Będzie miło. Będzie bardzo miło, tylko światło zgaszę. Żeby było tak romantycznie, żeby nikt nas nie widział.
Stary! Wiesz, że Nel tu z Brutą przyjdzie, nie?
A wy się dobrze czujecie?
Zostawiłem pałkę tą taką baseballową u mnie w pokoju. Boję się, że ona ją weźmie ze sobą.
Czekamy na Nel. Gdzie kamerę schować, stary?
Kamerę?
Kamerę. Ona musi być w jakimś takim miejscu, gdzie żeby jak ona przyjdzie tutaj.
No jak? Idealnie jest.
Stary, bo my się piście, wy coś nagrywacie?
To nic nie nagrywamy.
Masz tego pilota?
Nelly?
Potrzebny jest pilot.
Podałabyś nam pilot?
Co?
Podałabyś nam pilot?
Pilota.
Przypomniałam, co wy robicie?
Kamuś.
To już nie jest śmieszne, co wy robicie?
No uśmiechasz się, chyba śmieszne.
Ty masz dziewczynę. Co wy robicie? Zajebać ci tym pilotem? Chcesz dostać w ryj?
O co ci chodzi?
Ej, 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 ej.
Co wy robicie?
O, no to należymy, no.
To jest ostatni moment, w którym możesz mi powiedzieć, że to jest żart. Ostatni moment!
Ale jaki żart?
Wy żartujecie, prawda?
Rafałowi się podoba.
No nie, po prostu...
Proszę bardzo, będziesz tak jak chciałeś, winko dla was, dla obojga.
Co wy żartujecie chyba?
Ja. Zdróweczko.
Nie no.
Zdróweczko, wszystkiego najlepszego.
Ej, a to jaki w końcu film?
Ale...
No, chciałabyś się obok nas położyć?
Nie! Co ty? Wy musicie razem, chodź ze mną.
Co?
Albo w sumie daj mi po prostu...
Co wy robicie w ogóle? Czy to jest żart?
Daj mi po prostu
Ale po co
Gdzie jest kamera?
pilota.
Ale
Gdzie jest kamera, się pytam?
nie ma kamery.
Jak to?
Dobra, chodź, Nelly!
Daj mi pilota, bo chcemy obejrzeć film. Chcemy obejrzeć film.
Dobra, Nelly, możesz mi przestać k***a przeszkadzać?
Ja mam tego dosyć! Ja stąd wychodzę!
Chodź z nami!
Ja do domu, jesteście obrzydliwi!
Chodź z nami!
Obrzydliwi! Ty jesteś zdrajcą, a ty jesteś pedałem! Byś się wstydził!
Ja też się pakuję i korzystam wypad.
To jest ostatni moment, w którym możesz mi powiedzieć, że to jest żart, rozumiesz? Ostatni Moment! Przestań! To żartów żarty nie masz! Ostatni moment, żeby mi powiedzieć, już dzwoniłam po ojca, po mnie jedzie!
Co? Słucham? Do kogo zadzwoniłaś?
Do ojca, żeby mnie odebrał! Co ty robisz?
Ale co ci chodzi?
Chcesz jechać?
Czy to jest żart?
Jaki żart?
Czy to jest żart?
Nie jedź nigdzie.
Zdradzasz mnie z kamerzystą?
Nie jedź nigdzie. Co ty gadasz?
Zostaw mnie!
Misiu.
Zostaw mnie! Ja żaden misiu!
Misiu. O nie,
Zostaw mnie w spokoju! Jesteś obrzydliwy!
za grubo, nie? Za grube to jest.
Co
Misiu. Misiu nie.
Żadny misiu, zostaw mnie w
Dobra, to jest
To jest
spokoju!
prank!
kamera! To jest prank!
To jest prank!
Nie!
Prank!
Zostaw mnie!
To jest prank, zobacz, kamera jest!
Stary, a jak gdzie ona pójdzie?
Nie spodziewałem się, że aż tak zareaguje.
Ale gdzie ona pójdzie?
No zaraz wróci.
No nie wróci, stary. No.
Z nami wróci. Zawsze wraca.
Ale teraz chyba nie wróci, stary.
Wróci. Czy ona ma wszystkie rzeczy tutaj?
Dobra, ja
Ona wróci na milion procent, ona po prostu poszła się przejść.
idę z nią pogadać.
No ja też idę.
No to chodź.
Poczekaj, tylko buty ubiorę.
Zostaw mnie w spokoju!
On trzyma kamerę.
Nie obchodzi mnie to!
To jest durny, głupi film w internecie.
Nie obchodzi mnie to! Zdradzasz mnie z kamerzystą!
Nikt cię nie zdradza, nigdy cię nie zdradziłem.
Zawsze wiedziałam, że jesteś ciepły!
Nie, jaki jestem?
Zawsze wiedziałam, że jesteś gejem! I jeszcze mnie zdradzasz z kamerzystą!
Nie zdradzam cię, nigdy cię nie zdradziłem. Zawsze jestem wierny tobie.
Najpierw myślałam, że to jest Adam!
Zobacz, on trzyma kamerę.
To jest prank.
Patrz, to jest prank.
Obchodzi mnie to!
Spokój się, widzisz?
Zostaw mnie w spokoju!
To jest prank.
Wróć w tamtą stronę.
Zostaw mnie w spokoju! Wracam do domu, jesteś obrzydliwy! Jesteś obrzydliwy! Jak mogłeś mi to zrobić?
To jest prank, nie zrobiłem ci nic złego.
Prank.
Zostaw mnie! Idź stąd! I ty spierdalaj z tą kamerą! Obydwoje jesteście obrzydliwi!
Dobra, nie ma sensu to.
Idź!
Ona się uspokoi, bo słuchaj, albo zostaw nas samych.
Idźcie stąd!
Dobrze, zostawiam.
Zostaw nas.
Zostawcie mnie w spokoju!
Zrobiliście!
Nic.
Idź stąd, jeszcze tej wariatki brakowało.
Spierdalaj! Nie chcę mieć z tobą nic do czynienia!
Ale co dyma, stary. No przecież
Ja to pierdolę, ona jest chora na głowę.
ona musi ogarnąć, że to jest prank, stary.
Ona musi się leczyć, zacznijmy od tego. Ona musi, nie wiem, lekarz, jakieś kurwa tabletki, nie wiem, cokolwiek, bo już się jej odwala, nie? No.
Grubo, grubo, stary. Ja jej postaram się to wytłumaczyć. Ale przecież film, no.
Nie, generalnie to nie inaczej. Ona ma fazę teraz i to zaraz minie. Tylko w jakim czasie? No ciekawe, ile to będzie trwało. Ja zaraz znowu do niej się przejdę, zaraz znowu do niej pójdę i spróbuję z nią znowu jakoś porozmawiać, jakoś, nie wiem, wyjaśnić jej, że to jest prank. No bo ona się tak denerwuje, no tak nie może być, no.
Okej, dredziarz poszedł z nią porozmawiać, troszeczkę się uspokoiła. No ten prank poszedł nie tak, jak myśleliśmy, że pójdzie, bo po prostu wpadła w histerię, więc nie ma sensu tego kontynuować, nie ma sensu dalej denerwować. No cóż, widzimy się już jutro, także do zobaczenia!